Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj bitwa na E pięćdziesiąt, a nawet na podwójnym E pięćdziesiąt, bo jest to bitwa łączona. Bohaterami bitwy są szfak i Bielizna. Głównie szfak, ale również Bielizna będzie miała swoją rolę do odegrania w tej bitwie. Jak widać, E pięćdziesiąt pomalowane identycznie, identyczny kamuflaż. No i jedziemy. No, szfak wykręcił ładnie, biała, czy też Bielizna. E, no, troszeczkę zabałaganiła. No i tak, na początku mamy szwaka. Szwaka na czołówce. Szwaka zmierzającego na miejscówkę. Tutaj mamy krzaczki, tutaj mamy drzewko, nawet podwójne krzaczki. Jest to bardzo dobra miejscówka, chociaż ja trybu szturm nie gram. Ale mimo wszystko ten krzaczek znam. Pierwszy strzał nieudany. Widzimy, Bielizna poprawia, ale do bielizny jeszcze wrócimy. Skupmy się na szwaku, który tutaj nieudolnie próbuje ostrzeliwać tego tortoisa. No, ten już wyczuł, wyczuł, że źle się dzieje, no i ustawił się przodem. Tym razem szwak się wstrzelił. Jak widać, jeszcze się nie świeci. Szwaczku, robaczku, nie przebito pancerza, skuteczność bojowa standardowa u szwaka. <laughs> Teraz zgąskowanie, żeby się nie ruszał. No i to wykorzystuje Bielizna. Szwak się zaświecił. Pewnie już coś więcej podjechało. Chyba że to Tortoise odpalił lornetkę. Też to możliwe. No i tak. A mamy tutaj Leosia. On troszeczkę ukryty za skałką, więc tylko szwak pomachał mu, ale nie wiem, czy ten leopard widział to machanie. Pomachał mu lufą. No i czekamy, czekamy, co ten szwak tutaj zrobi. Pewnie niewiele. Kampi. No, próbuję teraz wyspotować. Wjechał w ten krzaczek. Och, pewnie zasięg widzenia ma sześćset metrów. No i z tyłu Bielizna. Szwaku się porozglądał. Na prawo na linii A mamy jakieś tam siły wroga, ale to my musimy atakować. No i właśnie szwak atakuje. Z krzaczka. <laughs> Okej, okej. No dobra, szwaku się stąd zabiera. A tutaj mamy perspektywę bielizny. Te odgłosy świerszcza nie są przypadkowe. Oczywiście to jest znak, że mamy do czynienia właśnie z bielizną.
Czyli też powszechnie przez znajomych znaną białą. Biała bielizna. <laughs> No i te celowanie do Tortoise'a to tutaj troszeczkę, no niby coś tu się świeci na zielono, ale ja bym w garnek strzelał. Dolna płyta, ale tak niedbale te strzały, prawdę mówiąc. Garnek, garnek. Ja wiem, że ten garnek potrafi trollować, ale E pięćdziesiąt ma bardzo fajne pociski A P C R-y, więc spokojnie można trafiać. Może to nawet weszło. Można trafiać i przebijać tego tortka. Chociaż ten włas, mówię, potrafi trollować, jeżeli chodzi o Tortoise'a. No dobra. Stoi sobie biała. Rozgląda się. Nic się nie dzieje. Tylko świerszcze grały. Może jakieś następne świerszcze puścimy? Nie, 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 nie. Będziemy tacy okrutni. Celuję, celuję, celuję. Tu taka drobna zawiecha. I, i mamy przeskok do szwaka. Już myślałem, że się zepsuło coś, ale nie, mamy przeskok. Dobra. Mamy szwaka, który podjechał na środek i w związku z tym już dopadł tego leoparda. Próbuje się brać za T pięćdziesiąt pięć A. No i wykorzystując linię krzaków, szwak będzie próbował się doczołgać do tego leosia. Przewrócił drzewko. Niszczyciel przyrody. No, jest U D S. O, nawet jest przestrzał na niego. Pięknie, pięknie szwaku, ale jeszcze piękniej bielizna. Więc nie ma czym się podniecać. Spokojnie. Już szwak. O, tyłek leoparda. Mm. Tyle krzaczków jest tutaj, że szwak po prostu nie ma prawa być wyspotowanym. Podjedzie jeszcze bliżej na pewno. On taki odważny nubs jest także. Odważnie podjeżdża, później odważnie ginie i później odważnie krzyczy, że czemu nikt mi nie pomógł. No, tu za... uciąłem, bo, bo ten strzał był nieważny. <laughs> Mamy powrót do białej. No, widzieliśmy, to już widzieliśmy. Biała tutaj też troszeczkę musi podziałać.
Podjazd bliżej. Tutaj też są jakieś krzaczki, ale są dziury między krzaczkami a głazami. Ale może będzie przestrzał na... Ojej, ej, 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 ej. Zabrakło depresji działa. Odrobinę zabrakło depresji działa. Tutaj dźwięku też zabrakło. W tym fragmencie po prostu coś mi wyskoczyło takiego, że dźwięku nie ma. Ale ta cisza, ta cisza może przysłuży się białej, może zacznie robić damage i mamy tutaj A M X-a poczęstowanego bardzo ładnie. Jeszcze raz być może się uda, albo i nie. T pięćdziesiąt pięć A bardzo ładnie trafiony. Taki snap w sumie e, nawet nie sądziłem, że to wejdzie, ale jednak się udało. Zaświecona biała. Tutaj ten obiekt siedemset trzy wziął ją na celownik. No i cóż. No ten fragment jest taki niemy, nie? Ale jak ktoś lubi nieme filmy, to jeszcze może adepta wyciszymy i będzie już pełna elegancja Francja. No, ta W Z trafiona tam, tam chyba była w jarzmo, więc trudno było ją przebić. Ten strzał był nie do końca taki, jak powinien być. No i biała widzi, że cała flanka na linii A się posypała, więc po prostu odjeżdża. No a szwak przedziera się dalej przez te swoje krzaczki. Próbuje zobaczyć, czy przez skałki uda się przestrzelić w kierunku przeciwników, którzy jeszcze tam walczyli z naszymi pojazdami, ale wiemy, że nasi tam już poumierają niedługo, a szwak się toczy, toczy, zakrada i ten T pięćdziesiąt pięć A bardzo ładnie poczęstowany. Znaczy ładnie, ładnie, po prostu normalnie. Trzeba uważać, tam są na pewno te T D ki, tam jest ten U D E S, o, ten A M X właśnie. No, my już to widzieliśmy, tak, szwaku, więc szwaka może przewiniemy. <laughs> Okej, może nie. No, strzał w skałkę. Tak, bardzo dobry strzał, szwaku, bardzo dobry tą skałkę zaatakowałeś, no i teraz oberwałeś. Gdyby nie reakcja plutonowej, to myślę, że zostałbyś pokarany jeszcze jedną pestką, bo ty pewnie znowu byś strzelił w skałkę. No i Łudes. Ach, szwaku, szwaku, co ty robisz tutaj, co ty robisz? Tu, tak, na pewno tu Udes stał, na pewno, na pewno. Oho, ho, żebyś się nie zdziwił.
W Z, zobacz jak pokazuje boczek. No pięknie, ale kto wygonił tę W Z? No kto? Bielizna, bielizna, a nie ty. Ty tylko skorzystałeś na tym. Świecisz się znowu i znowu udes ci przyrąbie. Zobaczysz. Zobaczysz to, jak to zobaczysz. Zobaczysz jak U F O. No i wycofanie, wiadomo. Szwak musi też tam gdzieś sobie odjechać, zjeść kanapkę. No i mamy bieliznę, która się ewakuuje razem ze świerszczami na nową pozycję. Tym razem mamy ją na środku. Mamy tutaj gęstwinę krzaczków i ogień opóźniający. Pyk, siedemset trójka dostaje za swoje. Goldy idą, no ale kto by te goldy liczył? Ja kobiecie licz-, liczyć goldów nie będę. Szwakowi oczywiście tak. <laughs> Okej. Okej. Obiekt spłynął. No a biała się przemieszcza na drugą flankę. Bo tutaj jest y, tryb szturmu, więc trzeba, trzeba zaatakować. A przeciwnik, zobaczcie, jak śmiało sobie poczyna. Szkoda, że ten strzał nie był lepiej przygotowany. Można było to lepiej przymierzyć, ale za to wykończenie jest jak najbardziej poprawne. V K P. Ogólnie nie ma kto atakować. Zobaczcie, jest tylko szwak na środku i biała, która spogląda w kierunku szwaka z taką niepewnością, ale podąża na linię jeden. A szwak? Co robił szwak? No szwak robił niewiele, no. Jeździł sobie po środku. Tak sobie, tak delikatnie. Tak, to jest szwak, to jest szwak właśnie. I zamiast zaatakować przeciwnika, wjechać tam, rozwalić ich. O, wutek. No, udało się trafić. No, nawet czasami szwakowi uda się trafić ziarno. I tutaj tego obiekta mamy. No, ta jedna pestka, no, tutaj no, wpadła. I wykończenie. Ja myślałem, że to biała wtedy skończyła tego siedemset trzy. Nie, biała skończyła kogoś innego, S T. A, właśnie. Zaraz będzie powtórka z historii. Jedzie następny delikwent, właśnie ten pełny, prawie że pełny, nie, połowa jego została. <laughs> Okej, połówka. S T. No dobra, no dobra. I tutaj szwak tą chciał przymierzyć. No, a tutaj Plutonowa kradnie fraga. No cóż, bywa i tak. No i szwak tutaj na środku, trzy minuty do końca. Są tutaj krzaczki, do których można się zakraść. Trzeba oczywiście uważać, żeby coś nas nie wyświeciło. Natomiast na pewno coś nas zaświeci po strzale.
No może drugi krzaczek, ale tutaj ryzyko spotu jest zdecydowanie większe, bo trzeba się wychylić mocniej. Mocniej się wychylić, szwaku. T trzydzieści cztery. Widać kawałeczek. No i ten kawałeczek wystarczył, bo E pięćdziesiąt ma w sumie bardzo fajne działo. Każdy, kto miał E pięćdziesiąt, może to potwierdzić. Oczywiście są tacy, co nie potwierdzają, ale ich się nie słuchamy. <laughs> Uciekający U D S, nie wiem jak on uciekał, gdzie, dokąd, skąd nawet, ale nie uciekł za daleko. Szwak go dopadł. No i jest jeszcze A M X tak pobijany mocno, że szkoda słów. Snapshot w kierunku W T K, ten nie trafił, miał pewnie problemy z przycelowaniem. No i te wolniejsze pociski być może sprawiły, że, że po prostu tak się skończyło, a Bielizna atakuje swoją flanką. Dwie minuty do końca. No i tutaj, o, tu jest sygnalizacja świetlna i dźwiękowa. Piękne wykończenie A M X-a. No i cóż, do ataku jest fałka. Zobaczcie, ile tej fałki tutaj. Och, jak ładnie będzie ją farmiła biała. No, piękny strzał, trzysta dziewięćdziesiąt. Pytałem się ostatnio Bielizny, jak tutaj, czy już polubiła E pięćdziesiąt. O, stwierdziła oczywiście, skłamała, że, że tak, fajne, że ma już to powiedziało, że fajnie się gra. No, ale to tak, to tak jest. Czy tak jest w rzeczywistości, to nie wiem. Nie rozwlekałem tego tematu, natomiast jak widać dziewczyna ogarnia, bo ten czołg nadaje się do siedzenia w krzaczkach, <laughs> do snajpienia, więc jest idealny być może dla niej. No ale nie, nie przesadzajmy. Biała też potrafi się ruszyć z krzaczka, jak już przeciwników w zasięgu nie widać. <laughs> Okej, mamy szwaka, który utknął na swojej pozycji za to, także też toczy wojnę pozycyjną, taką kampiącą. W sumie powinienem też mu załadować jakąś paczkę świerszczy, czy świerszczyków nawet. No wyjedź, szwaku, masz siedemset H P, no zrobisz tego T pięćdziesiąt pięć A, no, no traf go, o, trafił go. O, szwaku, ale masz R N G? Czy R N, N, R, R, N, N, G. No trafił go, trafił. Kapuj, kapuj! Nie, nie ma czasu na kapowanie. Jest wutek. Jakieś haeczki? Tak, szfak ładuje haeki. Okej, bo została tylko artyleria i wutek. No, na G W Tigera może ten haek nieprzycelowany nie wystarczyć. Zależy, gdzie się trafi. Niemieckie są jednak dość pancerne artylerie. No i mamy tutaj W T K. Zobaczcie, biała zostawiła tego W T K szwakowi. Dobra dziewczyna, na pewno dobra. Naprawdę. Dobra, i tak to właśnie wygląda ze strony białej. Hmm, oczywiście tutaj mamy sygnalizację świerszczy. No i zobaczcie, właśnie ten moment. Może strzelać, ale nie strzela. Wybiera artylerię. Szkoda, że to nie był haek ze strony białej. No, ale tak się to wszystko skończyło. I tutaj dźwięk sygnalizujący wyniki bitwy, wpadła masterka. O, Brothers in Arms, służba patrolowa, duży kaliber i oczywiście Top Gun. pięć tysięcy osiemset obrażeń, tysiąc pięćset siedemdziesiąt dziewięć expa, biała mniej tego expa, więcej kampiła, pięć tysięcy damage'u. Czyli podobnie, ale jednak inaczej, jeżeli chodzi o expa. I wyniki szczegółowe, sześć wyspotowanych pojazdów, trzy tysiące sto asysty. A u białej? O, gdzie jest biała? O, tutaj jest. Druga klasa wpadła. No i szczegóły, tysiąc siedemset asysty. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.